Jedziemy. Kanały Noshahr. Zobaczymy, co się tu dzieje. Tu widzę czyjeś miny. Zlikwidujmy je.
Patki malutkie.
Nie no, wygrywamy.
To spoko.
Kanał burzowy.
No tak. Nikt nie chce wejść do jeepa, jak ja jestem w tym K M-ie. <laughs> Cześć, wpadnę po ciebie.
Wszyscy by chcieli być w K M-ie.
Gdzie ty jesteś? Na górze.
Ale mi się cykło. Ale dostał.
Dawaj tutaj. Za tobą.
Czekaj. Dobra, no.
Lecimy na E.
Tylko się tam tak nie wbijaj przesadnie, bo ino raz z R P G będzie. Ja, to już wszystko nasze. No.
Na górze są tam, na skałach. Widzisz? Właśnie, właśnie, Warta.
Zgotujmy im piekło, nie widzę nikogo. <laughs> O cholera.
Czekaj, wjadę tam może.
<laughs> Dostał ktoś tam.
Tak? <laughs> Dobra, to będzie dojazd.
No, strzelałem na ślepo praktycznie. Kogoś tam widziałem akurat. <laughs> Wjechał im tutaj.
Są tu?
Aha.
Coś tu być. Faktycznie.
Jacy zdziwieni.
Wyjdę też.
<laughs> Dobra, osłaniam. Ale nikogo tu już chyba nie ma.
Spoko. Podjedę, zobaczę.
Ty, myślałem, że śmigłowiec wroga. Jest tu, jest, a to nie, to nasz, kurde.
Lecimy na D. O, jest, widzę.
Nie, nasz.
Dobra.
O, ale akcja jeepem, ty.
Ale... Ha!
Wszyscy narzekali, że to nie są dobre wozy.
Mina!
<laughs> No, no nie są dobre.
<laughs>
<laughs> Nie jest to najbezpieczniejszy środek lokomocji w tej grze.
No nie, nie. No kurwa, ale fail.
O, ale kilku tam zdjąłem. Dzięki twojej pomocy. Dobra.
Ja do Venoma. Venom. O. Jestem w miniganie.
A to już tam chyba pełny ten Venom jest. A nie, ja tu mogę strzelać.
Jeszcze miejsce.
<laughs> Wyskakuję.
Strzelasz?
Ua! Jaki asalt tutaj. O cholera.
Ładuję tu. Bo musi naprawić może.
Ale oberwałem, ale żyję.
A, namierzają nas. Puszczaj, ziomuś.
O, jest jeepek. Korzystajmy go.
Czekaj chwilę. Gdzieś gdzie jestem. O, ale baty!
Battlefield, jedziemy tam przejąć to. <laughs> Znowu mina, ja pierdolę. <laughs> No, ja podjechałem ile?
Zaś!
Parę metrów, a tu prawie B M P się zrespiło, nie.
Na suchy dog może dawaj.
Ty, ładnie nam to prze-, poprzejmowali, mieliśmy wszystko.
Tak, ale zaraz to odbijemy.
Bocznica, ja idę na A.
Ale masz ping sto. <laughs> Ja też chyba nie mam nawet lepszy.
No to...
Bo coś się czuję, że...
czterdzieści pięć.
No to nawet... O! <laughs> Jeszcze
Co się stało?
w jeepie jechał, tego rozkurwiłem. O! O! Baty!
Uważaj. Aha, nie, bo ty nie jesteś tylko mnie.
Bo to...
A, cholera. Pogubiłem się trochę, bo strzelali do mnie prawie z każdej strony.
A, jebane pedalce. Nie zaszli, kurwa.
Jak tu ich? No, <laughs> kto naprawi to gówno? <laughs>
Dobra, zmienię sobie tylko celownik i lecę do ciebie.
Mam tu kilku na suchym doku. A, cholera. O, ktoś mi pomógł, ale to nie jest dobre wy-, kurwa. Żyje, masakra.
Patki?
O, <laughs> dobra, head. Na, na A, na suchym doku jest wpierany.
Lecę na wen... Spoko, spróbuję mi go strzelać. Tylko pilot oczywiście nie daje mi.
A ty w śmigłowcu jesteś?
Ta. Jako pasażer, nie? Wyskoczę zaraz.
Ja też tam właśnie koło tego A. Albo tutaj sobie wyjdę ich. Okej.
<laughs> Ja się wbiłem na spadochronie do bazy. Wszyscy leżą.
Okay. O cholera, no gdzie wyjdę, to dostaję kulkę. Dobra, trzeba to troszkę bardziej taktycznie rozwiązać, bo widzę, że mamy zbyt, <laughs> zbyt dużych tych.
A ja...
Dwa. Teheran Highway. O, fajnie.
Ten highway jest fajny.
Tak, to głosuj, tak się daje ten ukośnik i... Czemu w bazie wyszedłem? O cholera.
Czekaj, czekaj. Dobra. Dajesz.
Ciśniemy tam na suchy dok.
Okej.
Tyn, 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 tyn,
Tu, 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 tu,
I teraz takie R P G.
Nie, tu powinno być to.
Dobra, koniec przejażdżki.
Czekaj tam. Ale uwaga, uwaga. Nie chcemy chyba dostać po baciku.
Karnego kutasa. O, plecy!
O, jaki chuj tu wywalił.
Cho.
Skąd? Ty widziałeś, jak tam był?
Plecy, no czek czekał, widział, widział pewnie, że jedziemy, nie?
Czekaj, łap, łap. Jest tam, jest tam, wali do mnie! Czekaj, bierz go, ja go wezmę z, z drugiej strony, wal tam do niego.
No. No, ubił mnie. Tak więc ubij go.
Dobra, leży. Ale drugi mnie obił, tam jest ich więcej.
No, bo to przecież ich baza jest, dobra.
Ale pomściłem cię, yeah.
Jest dobrze. Musimy te... Wygrywamy jeszcze, tak więc jakoś to trzeba.
Jest wybór.
Chodź na bocznicę, nie próbujmy żadnych trików robić.
Spoko, spoko.
Z bocznicy na ten suchy dok powinniśmy się dostać. Albo na A? Co ty myślisz o A? Paru naszych tam jest.
Hmm.
Tylko tu mamy obstrzał z tego.
Czekaj chwila.
Co za... Cholera.
To chodźmy na bokiem jakoś to spróbujemy zrobić.
Tak, tutaj, tędy.
Nie wiem.
Bo...
Nie ma co.
Czekaj, plecy.
Tam jest.
No. A, to tam go załatwią, tam jest tylu naszych, że... Dobra, to na to A. Przyszturmujmy.
Dobra, jestem za tobą. O kurde! Ale mi coś tu przyjebało z grubej rury.
No ja dostałem jakby coś to.
Dobra, lecę jeszcze ożywić. Co jest, co jest? Baty, baty! W walce!
Znowu mnie. Znowu oberwałem, dobra.
Wiesz?
Dobra, dość dostawania batów, idziemy na tą...
Skąd mnie wali?
Na kanał, może trafi się akurat B M P. No nic się akurat nie trafiło, no.
A, stek.
Ale stąd można spróbować ich zajść, wiesz... Z prawej tutaj, nie? Od tyłu, od flanki. Idą tam nawet jakieś... Widzę, że nie tylko...
Płynie tam, widzisz?
Widzę, że nie tylko ja o tym pomyślałem. No co, nie zabiję go! Była...
No kurde, ja też nie mogę trafić.
Ale jaja ty. No to on chyba nie ma życia już.
No ja tam biegnę, dobra, chodź.
To jest cyrk.
Do wody lepiej nie wskakujmy, bo to, to się dobrze nie skończy.
No widziałeś, ale gościowi się udało.
My nie są komandofuki.
Spoko.
No, dostałem go. Powrót. Okej. Taktycznie, taktycznie. Drużynka się zaraz nas... O, jest tam.
A, walą do mnie.
Podlecz się, chodź.
Dobra, lecimy.
Zniszczone ładunki. Dostałem jednego. Asysta z przygwożdżeniem jest.
Ja na razie chujowo, chujowo. No spoko, dobra.
Dobra, chodź, pomożemy naszym, przejmują to. Ale ich tu goni, cholera.
Z tyłu, tyły.
Kurw.
O. Ha. Momenty.
No. Mają mędy. Kto wygrywa? Jeszcze wygrywamy, wygramy to raczej. E, ja bym na suchy dok poszedł.
Dobra.
Może nam się uda coś wymyśleć. O, mam jeep.
Dobra, czekaj na mnie.
Ale tu jadą jacyś. Czekaj, bo jadą tu chyba.
Widzisz? Jadą to, no.
No.
Rozwalimy. Czekaj.
E, stój, widzę snajpera tam. Stój. Podejdź trochę do tyłu. O. Podejdź tam, tam do, do, na wzgórze. Tam siedzi gnojek. Że go zauważyłem to w ogóle. Tu na, na te, no. O, o, tam jedź, no. Jeszcze, jeszcze, nie bój się.
Bierz go.
Dostał. A na górze jest jeszcze jeden.
<laughs> Tu jest obok. Dobra, baty. <laughs> Nie żyje. Ej.
Dostałem, czekaj. Kurwa, zdjął mnie w tym samochodzie.
Widzę, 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 spokojnie.
E, bo jest drugi na tym, ale tam siedzi on.
Czekaj, nie mogę cię... Muszę stąd uciec.
Uciekaj, bo tam jest ten.
Tu batki dostaję.
<laughs> Kurwa. Jestem, za, jestem za tobą zaraz.
Uważaj, bo tam coś z tyłu do mnie walą, kurwa, nie wiem co się dzieje w ogóle. Lecę do przodu, bardziej bezpiecznie. Chyba. <laughs> Spokojnie, bo tu zabili naszego. Tam są. Dobra, jeden leży. O, baty!
Czekaj, może mi się uda cię podejść. Cholera, o, wstawaj. Tylko uważaj. Może granatem ich tam troszkę pobudzimy.
Idzie tu jeden, widzę go. Dobra.
Skąd strzelają?
Został. Tam gdzieś kurwa wali z, tego, z lasu tam gdzieś. Z tego szczytu wzgórza. O, o, o. Widzisz? Masz zaznaczony. Chodź tam przemkniemy może albo coś. A, o, o, jeepem, jeepem się tam wjebiemy, chodź. Wsiadaj, wsiadaj.
Ciś.
Dobra. Oszczeliwuj tych skurwysynów.
Nie ma go tu. No wycof, jedź, jedź, ruchy. Gdzieś jeździ w kółko.
Co jest? Nie mogę.
<laughs> Tu jest, czekaj, zaraz tutaj... Z R P G nam chyba nie trafili. Do tyłu. Dobra, chyba wysiadamy i tutaj jest... Oni tu się porozchodzili po dole, po drodze. O!
Jest tam.
Nie mogę go z tego, cholera. Szkoda, z noża by było.
Na górze też są. Patrzcie, patrz, oni są tu na górze, chodź za mną, tu, tu. Dev. Tu ich wszystkich pokazuję.
Już końcóweczka, tak więc to może być całkiem ładny finał.
Jest. Leży.
Ten kutas jest mój.
Teczka. <laughs>
<laughs>
Tam jest, widzisz?
Mam go.
Dobra, pięknie.
Dobra, kolejne zwycięstwo.
Czyścimy tych skurwysynów.
<laughs> Nie żeby nie było, nie nagrywamy tylko zwycięstw akurat teraz tak.
Yeah! Tak.